Witamy serdecznie wszystkie osoby słuchające naszego podcastu. Wracamy do Was z serią My i YUFE. W dzisiejszym odcinku specjalnym spotkamy się z przedstawicielkami trzech poradni studenckich, aby przedstawić Wam ich ofertę oraz działania, jakie podejmują dla lokalnej społeczności. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek na kanale, to zapewne wiecie już, że YUFE to konsorcjum dziesięciu uniwersytetów badawczych wybranych przez Komisję Europejską do budowy Uniwersytetu Europejskiego. YUFE tworzy Uniwersytet Europejski, który jest dostępny dla wszystkich, sprzyja integracji różnych środowisk, wspiera innowacyjność i interdyscyplinarność, a także dąży do doskonałości w nauce i kształceniu. Uczelnie wyższe z Holandii, Hiszpanii, Belgii, Niemiec, Cypru, Finlandii, Anglii, Chorwacji i Francji oraz Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu, a także partnerzy nieakademiccy współpracują na rzecz promowania swoich programów edukacyjnych, opracowywania mechanizmów ułatwiających mobilność studentów i pracowników oraz tworzenia modeli kształcenia wyższego bez granic, ale uwzględniając lokalny kontekst. Kluczową rolę w projekcie odgrywa relacja z otoczeniem, która jest niezbędna do współtworzenia zmian w społeczeństwie i odpowiadania na jego potrzeby. Aby zbliżyć osoby studiujące do otoczenia i społeczeństwa, YUFE prowadzi program zaangażowania społecznego i obywatelskiego. Uczestniczki i uczestnicy YUFE mogą brać udział w rozwiązywaniu lokalnych wyzwań, tworząc lepsze jutro dla swojej społeczności. Konsorcjum otwiera wiele możliwości. Angażować się w działalność społeczną można między innymi poprzez udział w programach wolontariatu YUFE lub dzieląc się wiedzą i pomagając innym poprzez działalność w projektach takich jak YUFEHelpDesk. Zanim zaczniemy rozmowę z naszymi gościniami, warto przybliżyć, czym właściwie są poradnie studenckie. YUFEHelpDesk to program, w ramach którego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powstała sieć poradni studenckich YUFE na U M K. Poradnie te działają z myślą o otoczeniu społecznym uniwersytetu. To miejsca, gdzie wiedza łączy się z praktyką. Osoby studiujące wspierane merytorycznie przez kadrę naukową wspierają zdobytą na studiach wiedzę i doświadczenie, aby odpowiadać na pytania społeczności, prowadzić szkolenia oraz oferować bezpłatne porady i wsparcie. Poradnie to miejsce, gdzie mieszkańcy mogą bezpłatnie uzyskać odpowiedź na nurtujące ich pytania. Takie działanie pomaga nie tylko zacieśnić więzy między uczestnikami społeczności lokalnych, ale także budować uniwersytety bardziej otwarte na potrzeby mieszkańców oraz związywać aktywność społeczności akademickiej. Osoby studiujące pomagają lokalnej społeczności, oferując konsultacje w różnych dziedzinach, od prawa i dydaktyki po tworzenie stron internetowych i bezpieczeństwo w sieci. To także przestrzeń do zdobywania cennego doświadczenia zawodowego. Poradnie działają w różnych obszarach. Na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu funkcjonuje aż dwanaście poradni YUFE. Są to Uniwersytecka Poradnia Prawna, Poradnia Zdrowotna, Poradnia Dydaktyki i Metodyki Nauczania Wspomaganego Nowymi Technologiami, Poradnia Gospodarowania Wodą, Uniwersytecka Poradnia Profilaktyki i Pomocy Synergia, Poradnia Projektowania Murali, Pogotowie Archiwalne, Poradnia Krasomówcza, Poradnia dla Równości hashtag Inkluzywni, Poradnia Prawna Własności Intelektualnej i Normalizacji, Poradnia Tworzenia i Audytu Stron Internetowych oraz Poradnia Weryfikacji Informacji i Profilaktyki Cyberpatologii. Aby przybliżyć Wam, czym dokładnie zajmują się poradnie, poprosiliśmy przedstawicielki kilku z nich, aby opowiedziały o działalności swoich poradni. Cześć, przedstawcie się i opowiedzcie, czym zajmuje się Wasza poradnia.
Cześć, jestem Ola i wraz z moją koleżanką reprezentujemy poradnię studencką tworzenia stron internetowych.
Marią.
Zajmujemy się audytami dostępności, U X, U I, e, funkcjonalności i użyteczności stron internetowych. Poprawiamy strony firm, e, żeby po prostu były lepsze i przyjaźniejsze dla użytkowników docelowych.
Pomagamy w projektowaniu stron zgodnie z zasadami architektury informacji, estetyki i funkcjonalności. Dbamy także o S E O. Doradzamy także w zakresie bezpieczeństwa danych.
Nad czym obecnie pracujecie?
W tym roku nasz zespół nieco się powiększył, więc zajmujemy się głównie szkoleniem nowych uczestników.
Dodatkowo w tym roku zajmujemy się analizą stron internetowych, które mają być wprowadzone do stron YUFE i U M K, tak jak robiliśmy to w poprzednich latach. Sprawdzamy, czy są one dostosowane do użytkowników docelowych. Badaliśmy, czy nowe strony, które powstają i które są wprowadzane aktualnie do systemu, czy są po prostu użyteczne i dostępne dla każdego, do każdej osoby studiującej. Ponadto nasz podcast My i YUFE to jest też działanie poradni tworzenia stron W W W. Koncentrowaliśmy się również na działaniach promocyjnych, że, żebyśmy mogli coś Wam zaoferować, jak się spotkamy, na przykład na Toruńskim Festiwalu Nauki i Sztuki. I w sumie to takie nasze działania na ten rok.
Hej, czy możecie się przedstawić i opowiedzieć, co oferuje poradnia, w której działacie?
Cześć, ja nazywam się Weronika Retel, a to jest moja koleżanka Angela Zamorska.
Cześć!
<laughs> I reprezentujemy poradnię krasomówczą. Nasza poradnia jest tak naprawdę świeżo założona, bo rozpoczęliśmy działalność dopiero w grudniu i zajmujemy się szeroko pojętą sztuką słowa, mówieniem publicznym, występami publicznymi, emisją głosu. Co my oferujemy? Hmm, to jest dobre pytanie. Generalnie myślę, że praca nad wystąpieniami to na pewno przygotowaniem takich wystąpień, pracą nad stresem, jak nad tym zapanować, jak się nie stresować. Generalnie nasza działalność jest dosyć krótka, ponieważ otworzyliśmy się całkiem niedawno, ale już zdążyliśmy co nieco wykonać. Na takim naszym ostatnim projektem było wystąpienie podczas trzeciej Nocy Kultury w Majusie, gdzie przedstawialiśmy czytanie performatywne. To było organizowane wraz z członkami Koła Recytatorów Heksametr, do którego również tutaj należymy.
I które też w sumie ta poradnia jest przedłużeniem działalności tego koła, więc większość projektów, które wykonujemy, robimy razem. Natomiast na najbliższe kilka miesięcy mamy też parę rzeczy zaplanowanych. Między innymi teraz pod koniec marca idziemy do jednego z liceum w Toruniu, gdzie będziemy dawać wykład na temat wystąpień publicznych. Dalej planujemy zorganizować wydarzenie dla seniorów w Kopernikańskim Ośrodku Integracji. I z takich już na pewno zaplanowanych rzeczy to mamy jeszcze występ, występ na Toruńskim Festiwalu Nauki i Sztuki. Natomiast wszystkie inne projekty na razie zatrzymamy w sekrecie, ale zachęcamy do obserwowania nas na różnych profilach. Tam na pewno podzielimy się z Wami większą ilością informacji.
Cześć, czy moglibyście się przedstawić i opowiedzieć, czym zajmuje się poradnia, w której działacie?
Cześć, ja nazywam się Emilia.
A ja Ola.
Działamy z ramienia Poradni Weryfikacji Informacji i Profilaktyki Cyberpatologii U M K, która zajmuje się, jak sama nazwa wskazuje, weryfikacją treści zamieszczonych w internecie, które można do nas podsyłać w celu uzyskania właśnie takiej pomocy, a także zwalczaniem cyberpatologii, czyli patologii w sieci oraz, e, walki z wykluczeniem cyfrowym poprzez na przykład działania takie jak, em, sz-, organizowanie szkoleń dla seniorów i emerytów.
Nasza poradnia prowadzi spotkania i szkolenia dla osób starszych oraz uczniów, gdzie uczymy ich na temat dezinformacji w sieci.
Jakie działania podejmuje poradnia w ramach aktualnych projektów?
W tym roku będziemy jeszcze prowadzić cykl spotkań na temat edukacji medialnej. Przewidzieliśmy osiem spotkań, gdzie poruszymy zagadnienia dla osób starszych, którzy nie mają takich samych umiejętności jak my. A dla uczniów prowadzimy zajęcia z profilaktyki dezinformacji i rozpoznawania fałszywych informacji w sieci.
Mamy nadzieję, że wiecie teraz nieco więcej o działalności poradni. Ale to nie koniec. W listopadzie ubiegłego roku ruszył program grantowy dla poradni studenckich YUFE. Program ten ma na celu zapewnienie poradniom wsparcia finansowego na organizację edukacyjnych wydarzeń dla lokalnej społeczności. Zauważono rosnące zaangażowanie poradni studenckich, a dofinansowanie ma umożliwić im organizację większych inicjatyw, takich jak szkolenia dla mieszkańców Torunia i okolic, czy warsztaty dla dzieci i młodzieży. Nowa forma wsparcia pozwoli poradniom także na silniejsze powiązanie z lokalną społecznością oraz wyjście poza wirtualne konsultacje, oferując bezpośredni kontakt i udział w wydarzeniach edukacyjnych. Chcemy przybliżyć Wam sposoby, w jakie poradnie wykorzystują uzyskane fundusze, dlatego nasze gościnie opowiedzą teraz, na jakie projekty zostaną przeznaczone środki, które uzyskały bądź planują uzyskać. W jaki sposób Wasza poradnia planuje spożytkować otrzymany grant?
W ramach przyznanego nam grantu chcemy skupić się na promocji naszej poradni, abyśmy mogli lepiej pokazać się w sieci i żeby coraz więcej osób mogło korzystać z naszych porad.
Chcemy być bardziej rozpoznawalni przez lokalną społeczność, dlatego skupiamy się na takiej promocji i będziemy mieli różne plakaty oraz ofertę przygotowaną specjalnie dla Was na różnych eventach.
I jakie działania zamierzacie realizować dzięki dofinansowaniu z grantu?
Nie udało nam się zapisać na pierwszy nabór, ponieważ poradnia powstała tak naprawdę dopiero w grudniu w zeszłym roku, ale rusza kolejny nabór i tym razem właśnie mamy czas do końca marca, dlatego e, planujemy się tam zgłosić i wykorzystać te środki na warsztaty, które będziemy organizować nie tylko w Toruniu, ale także w Bydgoszczy, we Włocławku. Pozostałe kwoty wydamy raczej na promocyjne aspekty naszego działania.
Na co wasza poradnia przeznaczy środki z grantu?
Nasz grant wykorzystujemy na materiały promocyjne zachęcające uczestników do aktywnego uczestnictwa w zajęciach, między innymi torby, koszulki, notesy, a także materiały dydaktyczne, czyli tutaj są plansze związane z wiedzą na temat dezinformacji.
Trzymamy kciuki za wszystkie te projekty i mamy nadzieję, że przybliżymy Wam obszar działalności poradni studenckich YUFE na U M K. Zachęcamy do kontaktu z tymi placówkami. Jak to zrobić, odpowiedzą Wam teraz przedstawicielki poradni. Jak można uzyskać dostęp do Waszych usług i skontaktować się z Wami?
Na stronie poradni U M K znajdują się formularze zgłoszeniowe, w których możecie wysłać do nas zapytania.
Ponadto linki możecie zobaczyć na dole w opisie odcinka, plus możecie się z nami kontaktować przez naszą internetową Studenckiego Koła Naukowego Architektów Informacji.
Ponadto dwudziestego szóstego kwietnia będziemy czekać na Was na stoisku poradni audytu i tworzenia stron internetowych YUFE na Toruńskim Festiwalu Nauki i Sztuki.
W jaki sposób można skorzystać z Waszych usług?
Myślę, że najprostszym sposobem jest wejście na stronę U M K i konkretnie poradni. I tam, jak się wejdzie w zakładkę Poradnie Krasomówcza, to właśnie znajdzie się link do formularza, który należy wypełnić, tam wpisać wszystkie potrzebne informacje, napisać tak naprawdę, dlaczego chce się do nas zgłosić. Ale poza tym można napisać też na maila poradnia kropka krasomowcza małpa gmail kropka com. Warto też zajrzeć na nasze media społecznościowe, na Instagrama, heksametr podłoga U M K i myślę, że to są takie najpopularniejsze sposoby, żeby do nas zagadać właśnie.
Jak można się z Wami skontaktować?
Zapraszamy do kontaktu z naszą poradnią. Skontaktować się z nami można za pośrednictwem social mediów, na przykład Facebooka. Tam działamy pod nazwą taką samą, czyli Poradnia Weryfikacji Informacji i Profilaktyki Cyberpatologii U M K, lub kontaktu face to face na ulicy Bojarskiego jeden, Collegium Humanisticum, sala dwanaście na pierwszym piętrze.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku serii specjalnej My i YUFE. Serdecznie dziękujemy naszym gościniom za podzielenie się wiedzą i doświadczeniem oraz Wam, drodzy słuchacze, za obecność. Mamy nadzieję, że dowiedzieliście się, jak ważną rolę odgrywają poradnie studenckie w naszym bliższym otoczeniu. Zapraszamy Was na kolejny odcinek, w którym opowiemy więcej o projektach realizowanych w ramach YUFE. Pamiętajcie, że linki do formularza kontaktowego i informacji znajdują się w opisie odcinka.